Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry bardzo. A oglądacie Zbigniew Jaskólski TV. Twierdzę, że urodziłem się po to, żeby zachorować, choć nie chciałem, na chorobę afektywną, dwubiegunową, lęki paniczne, ale po to, żeby się nauczyć jak najwięcej, dowiedzieć jak najwięcej i wam przekazywać po to, żebyście nie musieli tyle lat uczyć się tej choroby. Obiecałem, w którymś z odcinków obiecałem, że jak to modnie powiedziano, superfood, czyli żywność taka naprawdę, bez której człowiek, tak uczciwie mówiąc, nie powinien żyć. I mamy wszystko w zasięgu ręki. To super jedzenie. Trzy rzeczy dzisiaj. Pierwsza rzecz. Potęga świata. Żółtko jajka kurzego. Może być inne jajko, ale kurze jest takim przysłowiowym, najważniejszym, łatwo dostępnym super jedzeniem. Spróbujcie sobie wyobrazić. Jest jajko. Kura zniosła. Usiadła na tym jajku i dosłownie za niedługo ktoś puka od środka, rozwala tę skorupkę twardym dzióbkiem i wychodzi na zewnątrz. I ma upierzenie szczątkowe, ale już ma upierzenie. I ma wszystko. I ma mózg, malutki, bo malutki, drobniutki, ale ma. Ma serce, ma układ trawienny, ma układ nerwowy. Co to oznacza? Że co to jest to żółtko? To oznacza, że to jest wszystko. Jak naukowcy zauważyli, tam tylko jednej substancji nie ma potrzebnej nam do życia, witaminy C. I głowią się do dzisiaj, dlaczego nie ma. Ale w każdym bądź razie to jest jedyna rzecz po jedzeniu dużej ilości żółtek potrzebna, żebyśmy jeszcze sobie gdzieś dobrali. W jajku kurzym, a mówimy o żółtku, bo to białko, to oby za dużo jego nie jeść, bo się przebiałczymy, a to jest tak zwana woda płodowa. Żółtko jajka. Od momentu, kiedy się o tym wszystkim dowiedziałem, dziękuję Olu, dziękuję Marku, że to mi uświadomiliście. Naczytałem się literatury, jest pełno polskiej naukowej literatury. I nie rozmawiajmy, czy szkodzi, czy nie szkodzi, to jest bzdura. To jest super jedzenie. Tam jest wszystko. I od momentu, kiedy zacząłem dużymi ilościami, nie codziennie, bo zapomnę, ale po 5-6 żółtek dziennie zacząłem jeść, już Za niedługo poczułem inny świat, nie tylko psychicznie, ale fizycznie. Ważne jest przy żółtku jajka, że oczywiście możemy je jeść w różnych formach. Najlepiej, żeby jak najmniej stracić na surowo. I proszę sobie przypomnieć, ile razy my, dzieci z tamtych lat, dostawaliśmy na jesień, na wiosnę, w tych okresach, kiedy człowiek chodził przeziębiony, kogiel mogiel. Nieraz na siłę, jeżeli ktoś nie lubił. Ja nie lubiłem, to babcia z mamą znaleźli sposób. Robili mi z kakałem. No to kakao, dodatkowa rzecz, pełna podaż magnezu. Drugim takim jedzeniem, super, super, hiper, to jest siadłe mleko, kochani. Ale siadłe mleko z mleka w różny sposób nieprzetwarzanego. Bo o czym mówię, jak mówię o przetwarzaniu? No oczywiście tam pasteryzacja, inne nie wchodzą w rachubę, bo później sztucznie trzeba kombinować, żeby coś z tego zrobić. Ale również, jeżeli się coś odciąga, a to tłuszcz się odciąga, to już nie jest żywe, pełne mleko. Tylko żywe, pełne mleko jest cenne. Oczywiście w moim wypadku twierdzę, zgodnie z wszelką światową literaturą, że najlepsze jest siadłe mleko kozie, bo jest najbogatsze. Ale jeżeli ktoś nie ma dostępu, a ma mleko krowie, ale takie od rolnika, żywe mleko, to robić sobie siadłe mleko i teraz wszyscy ze wsi, a ktoś, kto ma rodzinę, spytajcie się, a przypomnijcie sobie, jak odwiedzaliście wieś, co do obiadu było codziennie, chyba że rolnik nie miał krowy, bo był biedny, albo krowa miała małe. Do obiadu zawsze było siadłe mleko. Czy ci rolnicy od tysięcy lat to po prostu zwariowali? Postanowili codziennie siadłe mleko i kawior jeść dla smaku? Nie, bo czy ktoś zdawał sobie sprawę, czy nie, to wiedział, że to jest bardzo zdrowe, bo rolnik nie ma prawa być na przykład przeziębionych. No co, żniwa przełoży, nie pójdzie wydoić krów, nie nakarmi świń. No nie, on nie ma prawa, on może umrzeć na coś poważnego, ale nie ma prawa być przeziębiony, kaszel mieć, grypkę, katar. Nie. Bo to, co to jest siadłe mleko? To jest kiszone mleko. Tyle się mówi o kiszonkach. Kiszonki mają zakres kultur bakterii kwasu mlekowego taki. A poważnym i najważniejszym pożytkiem dla kultur kwasu mlekowego jest oczywiście mleko. Ci, co mają problem z laktozą, też nie będą mieli problemu, bo bakterie kwasu mlekowego, robiąc siadłe mleko, kisząc to mleko, krótko mówiąc, oczywiście tę laktozę całą zużyją. Jeżeli chcemy, tyle się mówi o mikrobiomie, tak? Kiedyś nazywanym florą bakteryjną. O czym mówimy? O kulturach, bakteriach kwasu mlekowego. Co może być lepszego niż kwaśne, żywe mleko siadłe? No i trzecia, najważniejsza rzecz.
W tych trzech. Ja tak najważniejsze, najważniejsze, bo to wszystko jest najważniejsze. Te trzy elementy załatwią większość. Wyroby pszczółki, tej naszej pszczółki Mai. Ona jest cudowna, wspaniała, fruwa, podziwiamy, zapyla, a jeszcze oprócz tego daje superfood. Rzeczą najbogatszą, najważniejszą to jest oczywiście, co? Wbrew pozorom, pyłek kwiatowy, który ona przyniesie. Jeszcze równie ważną, ale też nie przesadzajmy, jest miód. Ale są wszystkie wyroby od pszczoły, to jest naprawdę super potęga jedzenia. Nie mówiąc już o tym, że są teraz takie czasy, że mieć nalewkę z propolisu i od czasu do czasu, a najlepiej codziennie 15-20 kropelek, trochę miodu na łyżeczkę, pomymlać w buzi, pomymlać, połknąć i po co chorować? To jest naprawdę super jedzenie.